<coughs> No, tak o wiele lepiej. Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Lesiu z AttitudePolska, oto kolejny odcinek W W E Shortcut. I dzisiaj pomówimy sobie o SmackDown z dnia dwunastego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Jesteśmy kilka godzin przed Eurowizją, więc skoro wiecie już doskonale, że nie znam się na wrestlingu, to teraz jeszcze pokażę, że nie znam się również na Eurowizji. E, moje przewidywania: numer jeden Szwecja, numer dwa Finlandia, numer trzy Izrael. Chociaż tak w serduszku to wolałbym, żeby Finlandia wygrała, ale zazwyczaj jest tak, że moi faworyci niestety nie wygrywają. Szkoda. E, przed rozpoczęciem serdecznie zachęcam do pozostawienia łapki w górę oraz subskrypcji, jeśli jeszcze tego nie robisz. E, no a teraz zobaczmy, co wydarzyło się na niebieskiej tygodniówce, którą od razu rozpoczęliśmy od pierwszego Triple Threat meczu w turnieju o World Heavyweight Championship, czyli Edge kontra Rey Mysterio kontra A J Styles. E, na początku trochę mnie zdziwiło to, że Edge dostał swoje wejście, a A J i Rey nie. W sensie nie mam nic przeciwko temu, żeby tygodniówki zaczynać bez wejściówek, ale chyba lepiej by wyglądało, gdyby żaden z tych zawodników nie dostał wejścia, a nie Edge został tak trochę lepiej pokazany niż reszta e, i bałem się, że to zaspoileruje to, kto tą walkę ostatecznie zwycięży. E, tak czy inaczej, starcie naprawdę było niesamowite. To, ile było tutaj innowacyjnych spotów, w których udział brali wszyscy zawodnicy, no to z pamięci mogę powiedzieć D D T, jedno normalne, drugie odwrócone od A J'a na Reyu i Edge'u. E, podwójny spear poza ring. Edge, proszę, nie rób więcej takich rzeczy. Flapjack na drugiego zawodnika, Calf Crusher połączony z Crossface'em, Sunset Bomb połączony z Superplexem i to są tylko niektóre z tych rzeczy, które miały miejsce w tej walce. Naprawdę warto, warto obejrzeć. Pod sam koniec Edge zapina Educator na Reyu i myślałem, że to właśnie będzie koniec, ponieważ A J bardzo powoli podchodził do Reya, a Rey był od niego odwrócony, więc myślałem, że będzie tak, że A J już prawie przerywa tą dźwignię, no ale z racji na to, że Rey nie wie, gdzie Styles się znajduje, to po prostu klepie. E, jednak nie, A J przerywa Edge'owi, który od razu potem to właśnie jemu zapina tą dźwignię. E, A J dochodzi do lin, ale wiadomo, jest to triple threat match, więc nie ma to żadnego znaczenia, ale wykorzystuje to Mysterio wykonujący six one nine. No i jak walka była niesamowita, tak końcówka została lekko zboczowana, ponieważ chyba miało to wyglądać tak, że, e, Edge kontruje splasha Reya na Speara, e, ale no, no nie wyszło to niestety panom. E, no ale pod sam koniec A J wykonuje Phenomenal Forearm, raz, dwa, trzy, e, i to właśnie on awansuje jako pierwszy do półfinału drabinki SmackDown. Mówiąc szczerze, przed samą walką byłbym w stanie poświęcić naprawdę dużo pieniędzy na to, że to Edge wygra tą walkę, ponieważ no, dla mnie on był faworytem całej tej drabinki SmackDown, ponieważ jako jedyny miał sens, żeby pokonać Setha na Night of Champions, a następnie potencjalnie wrócić na Raw. Poza tym on jako jedyny dostał swoje wejście na arenie Były Jego Dzieci, mimo że nie byliśmy w Kanadzie, byliśmy w Nashville, więc no wszystko się składało na to, że Edge ma to wygrać, ale ostatecznie nie. Nie wiem, czy to była jakaś zmiana w trakcie walki, czy tak już było postanowione wcześniej. Raczej było postanowione wcześniej, ponieważ nie wyglądało, żeby Edge miał jakąś kontuzję czy coś takiego. E, tak czy inaczej A J awansuje, fajnie, ja A J'a lubię.
A teraz przechodzimy do od razu kolejnego Triple Threat meczu. Tym razem w ringu zawalczyli Sheamus, Bobby Lashley i Austin Theory. I o ile w pierwszym pojedynku no głównie to były techniczne, niesamowite kombinacje, no to tutaj była brutalna siła. W większości z udziałem Sheamusa i Lashleya, tam raz na jakiś czas Theory wbiegał do ringu, próbował być taki sneaky, coś tam sprytem rozegrać i kilka razy prawie mu się udało, na przykład kiedy Lashley wykonał spear na Sheamusie i wtedy od razu Theory jakby wrzucił Lashleya prosto w narożnik, przez to ten później zaczął krwawić, ale to swoją drogą. No ale to na celtyckiego wojownika nie wystarczyło. No i przebudził się Lashley, który wykonał piękne Uranagi, następnie Hurt Lock, który przerywa Sheamus wykonujący Brogue Kick na Theorym, co wykorzystał Bobby, wyrzucił Sheamusa z ringu, przypiął Theory'ego i w taki sposób to on awansuje właśnie do półfinału. W żadnym wypadku nie powiem, że to było złe starcie, no na pewno było gorsze niż to pierwsze, ale no naprawdę dawno nie widziałem aż tak dobrego Triple Threat meczu w W W E, więc konkurencja była dosyć spora, a panowie, no to w kilku momentach naprawdę bałem się, że zapomnieli, że są w biznesie wrestlingowym, tylko po prostu jak na ulicy zaczęli się nawzajem naparzać. No bardzo mi się to podobało. Przechodzimy do biura Adama Pearce'a, gdzie podchodzi do niego Grayson Waller, który mówi: ej, no mamy ten turniej, fajnie, fajnie, ale co ty na to, żebym w przyszłym tygodniu poprowadził talk show właśnie ze zwycięzcą tego turnieju ze SmackDown? Pearce mówi spoko, e, jeśli słyszycie wiertarkę, to bardzo mi przykro. Wiertarkę, nie wiertarkę, wiertarkę. Nie wiem, jakoś zawsze tak jest, że kurde przez cały tydzień nie wiercą, ale kiedy są te dwadzieścia minut raz na parę dni, gdzie nagrywam shortcut, to nie, to jest idealny moment, żeby zacząć, dobra, nieważne. E, na czym skończyłem? Dobra, na Wallerze i Pearce'ie. Potem kolejne starcie, Baron Corbin kontra Cameron Grimes. Przed walką Corbin bierze mikrofon i mówi: o, byłeś ostatnim pikiem dla SmackDown w tym roku, ale ty zsiesz i dzisiaj udowodnię, że jesteś do niczego i że chyba musisz wrócić do N X T. No, starcie trwało jakieś sześć sekund, od razu kiedy Corbin na niego wbiegł, Grimes wykonał taki stomp na klatkę piersiową, to pewnie ma jakąś swoją nazwę, ale będąc szczerym dzisiaj nie usłyszałem. No i wygrywa od razu, więc no, nie powiem, że jakoś mocno podbudowało to zwycięstwo Grimesa, nadal jest to Baron Corbin, na pewno akcje Corbina <laughs> znacznie zmalały, mimo że były już naprawdę nisko, tak jednak no chyba ostatecznie Corbin już na sto procent przechodzi do jobberki, albo jak to mówią aktualnie w W W E, ma status free agenta. E, niesamowita rzecz, niesamowita rzecz, tak wydarzyła się następnie na SmackDown, ponieważ po, po ponad miesiącu nasz główny mistrz powrócił. Roman Reigns pojawił się na SmackDown pierwszy raz od WrestleManii. Naprawdę wzruszyłem się. Była to wielkopomna chwila, ale dobra. Z racji na to, że to jest pierwsze jego pojawienie się od WrestleManii, musiał wspomnieć o samej WrestleManii, czyli nawiązał do Cody'ego Rhodesa, powiedział, że there is only one wrestling royal family. A ja takie, Romek, Romek, to było prawie półtora miesiąca temu, już wszyscy zdążyli o tym zapomnieć. Znaczy, nie, w serduszku nigdy o tym nie zapomnimy, ale no, możemy przejść do czegoś nowego. No i wspomniał również, że on wraz z jego rodziną main eventowali dwie noce WrestleManii i że to nigdy więcej się nie powtórzy. A następnie wiecie, kogo zaczął chwalić?
Solo, so... Przepraszam, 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 nie powinienem tego robić. Yy, Solo, Sikoa. Yy, no i tam mówił, że o, Solo poradził sobie na Backlash, tam w ogóle nie wspomniał, że Usosi też byli w tej walce, że o, jeny, Solo, ale ty jesteś świetny. Yy, no i Solo coś tam zaczął wspominać o Samim Zaynie i Kevinie Owensie, takie nie, proszę, nie. No i Roman powiedział, że spoko, spoko, Solo, Kevin i Sami już nie są problemem. Ja takie, tak, kończymy ten storyline, jak ja się cieszę. Tam zaczął mówić, że to twoi bracia są problemem. Tam zaczął najeżdżać na nich, że przegrali dwie walki o pasy mistrzowskie, że kuźwa dedykują jemu walkę, mimo że nigdy nie był w tag teamie, a potem jeszcze przegrywają, więc co to w ogóle ma być? To jest jakiś brak szacunku, więc liczy na przeprosiny. Jednak niestety Jimmy nie brał za bardzo tego na poważnie. Myślał może, że to są jakiegoś rodzaju żarty. Nie były to żarty i Roman coraz bardziej się nakręcał, aż w końcu odepchnął swojego kuzyna. No i Jimmy naprawdę się nakręcił, już chyba chciał coś powiedzieć Romanowi, jednak wtedy przed niego wszedł Jey i powiedział: dobra Roman, sorry, przepraszam. No i widać było, że robił to tylko i wyłącznie dlatego, żeby ochronić swojego brata. No nieuchronnie idziemy w stronę walki Jey kontra Roman. Jednak no patrząc na to, z jakim tempem rozwija się ten storyline, to nie jestem pewien, czy do SummerSlam na pewno zdążymy. No ale potem Roman powiedział, że tytuły tag team wrócą do Bloodline. Ja takie, nie, proszę, proszę nie. Heyman mówi, że na Night of Champions będzie walka Kevin Owens i Sami Zayn kontra Roman Reigns i Solo Sikoa. Tam wiadomo był bait, bo Usosi myśleli, że to chodzi o nich, a to nie chodzi o nich. No i, no i wiemy, ta walka się nie odbędzie na Night of Champions, no bo Sami nie może tam być. Kevin Owens z racji na to, że jest przyjacielem z Samim, no to również nie chce jeździć do Arabii Saudyjskiej, więc wiemy, że ta walka się tam nie odbędzie ostatecznie. Co nie zmienia faktu, że przez następny miesiąc najpewniej wciąż będziemy kontynuować jakże piękną rywalizację Sami Zayn i Kevin Owens kontra The Bloodline. Nie, no jak ja się ucieszyłem, kiedy ci Bloodline zaczęli coś tam robić z tym Imperium. Myślałem sobie, o może jakaś nowa rywalizacja, coś... Nie, nie, idziemy, wracamy, uuu! Już kuźwa, naprawdę. W ogóle polecałbym bookerom W W E, żeby zagrali w swoją własną grę. Tam jest taki tryb MyGM i tam są tworzone rywalizacje i jeżeli rywalizacja trwa zbyt długo, to staje się nudna dla fanów i dostaje gorsze oceny, więc może byście pomyśleli, że skoro rywalizacja miała swój peak na WrestleMania i po WrestleMania był idealny finish, to może nie warto tego kontynuować na Backlash i nie warto tego kontynuować na Night of Champions, bo są dwa miesiące, gdzie teraz ponownie będę mówić, dobra, byle do Night of Champions i możemy w końcu przejść do czegoś innego. I to samo mówiłem przed Backlash, no ale po Backlash okazało się, że to jeszcze nie jest koniec i może po Night of Champions to również nie być koniec. Wiecie dlaczego? Bo ta walka na Night of Champions się nie odbędzie, bo tam nie może być Samiego.
No i tam potem jeszcze pod koniec mówi Roman, że on dedykuje tą walkę najlepszemu tag teamowi w historii. E, oczywiście Wild Samoans, Alpha i Sika i Usosi są trochę smutni, bo myśleli, że to chodzi o nich, a to nie chodziło o nich. E, I potem e, wywiad na zapleczu z Damage Control, gdzie Bayley porównuje się do Romana Reignsa, że ona również jest liderką swojej stajni. E, przeprasza Iyo, ponieważ chyba ją wrzuciła na za wysokie progi. E, wiadomo, Iyo nie jest za bardzo pocieszona po tym, jak przegrała na Backlash, e, ale Bayley mówi spoko, spoko, dzisiaj wygramy z Raquel i Liv Morgan i będzie super. No i właśnie po przerwie właśnie ta walka Liv Morgan i Raquel Rodriguez kontra Damage Control. Na początku pytanie ode mnie, na które nie oczekuję odpowiedzi. Kto wymyślił te okulary dla Raquel podczas ich wejścia? Wyglądało to... No nie wyglądało to dobrze, mówiąc, mówiąc szczerze. E, jeśli chodzi o wejście Damage Control, naprawdę bardzo mi się podobało to, jak Iyo no, starała się tam niby pokazywać, że patrzcie, to są moje przyjaciółki, ale miała jednocześnie tak wywalone, było to piękne. Już nie wspomnę o tym, że podczas prezentacji tytułów, kiedy są takie duże grafiki C G I właśnie z tytułami, to pojawił się tytuł interkontynentalny. Tam Gunther, jeśli oglądał to show, to miał takie, no, co, kuźwa, przecież ja chyba mam jeszcze miesiąc miodowy, co jest kuźwa? E, no ale dobra, starcie, okej. W sensie podczas całej tygodniówki panie miały dosyć sporą konkurencję, jeśli chodzi o poziom pojedynków, więc no w porównaniu do reszty się nie wyróżniał. No przynajmniej były lepsze od Grimesa i Corbina, ale to ciężko w sumie nazwać pojedynkiem. Było kilka fajnych spotów, jak na przykład powerbomb od Bayley połączony z takim stompem od Dakoty Kai. Bałem się, że Dakocie mogło coś tam się stać, ale na całe szczęście chyba wszystko było w porządku. No i pod sam koniec właśnie zawodniczki z Damage Control chciały użyć pasów mistrzowskich na swoją korzyść, jednak Raquel to przerwała, co wykorzystała Liv Morgan, chyba wykonała roll-up, o ile dobrze pamiętam. No i w taki sposób mistrzynie bronią swoje tytuły. Tam całej walce przyglądały się Isla Dawn i Alba Fyre. Myślę, że może to prowadzić do jakiegoś typu starcia unifikacyjnego na Night of Champions, czy coś takiego. Kolejny segment na zapleczu, tym razem Brawling Brutes pocieszają Sheamusa e, i podchodzą do nich Pretty Deadly, którzy wypełniają formularz. E, no i tam trochę cisną bekę z tych Brawling Brutesów, no i ogólnie w przyszłym tygodniu będzie walka pomiędzy nimi. Tam jeszcze zapomniałem wspomnieć, ale był też krótki segment pomiędzy L W O i Usosami i oni również w przyszłym tygodniu będą mieli e, starcie. Następnie miała mieć miejsce celebracja no, bycia najdłużej panującą mistrzynią w modern erze, cokolwiek miałoby to znaczyć, Bianki Belair. No i weszła, cieszyła się i na arenie pojawiła się Asuka. Ja takie uuu, uu, Asuka. Ten ich ostatni storyline no nie wyszedł za dobrze, ale teraz przez miesiąc nie było Japonki, więc może niektórzy fani zdążyli o tym zapomnieć. No i weszła, wykonała Blue Mist na Biance, co już pozwoliło być lepszym storyline'em niż to, co było przed WrestleManią. No i Blanka była... No, O, otóż Blanka nie. A widzicie, akurat to było przypadkowe nawiązanie, ale i tak pasuje do całego motywu odcinka. E, Bianka była oślepiona e, i tylko dwa razy mnie śmieszyło, bo dwa razy była taka sytuacja, gdzie e, tam jakiś typek podchodził do niej z ręcznikiem, chciał jej wytrzeć twarz, ona jakby brała od niego ten ręcznik, a następnie go rzucała na podłogę. Takie, Bianka, no może, może wyczyścisz sobie tą twarz, bo nadal będzie cię boleć. E, no i main event, czyli finał turnieju SmackDownowego, e, Bobby Lashley kontra A J Styles. Chyba porównując do dwóch poprzednich Triple Threat meczy, to chyba to starcie było najgorsze, ale nadal było bardzo fajne, więc duży plusik. Też plusik za świeże zestawienie, ponieważ mimo tego, że panowie obydwoje byli na Raw w zeszłym roku, to nie pamiętam, żeby mieli ze sobą jakieś starcie. Wyszło to nie najgorzej, w sensie takie fajne starcie właśnie na poziomie tygodniówkowym. Bałem się odrobinę o Bobbiego, bo mimo tego, że zahamowali tego krwawienie z drugiej walki na tygodniówce, to jednak szybko potem zostało to rozcięte, no i cały czas tracił krew i to praktycznie od początku pojedynku, więc miałem takie, Bobby, mam nadzieję, że się tam nie przekręcisz. No ale panowie dali sobie radę, nawet potem A J wykorzystał daną sytuację, skupiając się na głowie Bobbiego i w ostateczności przez to, że Bobby krwawił przez całą walkę, no to nie stracił tak dużo, przegrywając tutaj z A J-em, ponieważ ten na początku daje mu kolano jakby prosto w narożnik, w sensie był narożnik, była głowa Bobbiego, więc tam jeszcze A J dołożył kolano, a następnie Phenomenal Forearm, raz, dwa, trzy e, i na Night of Champions dostajemy starcie Seth Rollins kontra A J Styles i o ile jestem pewien, że starcie będzie niesamowite, tak jednak naprawdę widzę nikłe szanse na to, żeby A J tutaj odniósł zwycięstwo, a bardzo szkoda. Ale przynajmniej, no pamiętamy, co było, przynajmniej myślę, że niektórzy z was pamiętają, starcie Seth kontra A J na Money in the Bank dwa tysiące dziewiętnaście, tam po WrestleMania trzydziestej piątej było ono świetne i liczę tutaj na powtórkę właśnie na Night of Champions. To było SmackDown, ocena osiem na dziesięć, raczej w większości wszystko było git. Piszcie, jak wam się podobało, piszcie, jakie są wasze predykcje na Eurowizję. Przed zakończeniem chciałbym podziękować jeszcze wszystkim naszym wspierającym, czyli Sigismund Dijkstra, Przemysław Michał Kowalczyk, Szyński M P G, Czarek Czarek oraz Michał Matyjewicz. Jeśli ty również chciałbyś wspierać kanał Attitude Polska, to w tym miejscu bardzo serdecznie cię do tego zachęcam. Lajkujcie, subskrybujcie, mówił do was Lesiu i słyszymy się już wkrótce. Cześć!